Chciałabym wam pokazać, jak mój mały Maciuś trenuje ze mną. Chodź, przeskoczymy? Przeskoczysz? Brawo, widzicie? A to za to, oj! A, Boże. <laughs> Boże. Jezu, gdzie ci to spadło? Rzuciliśmy, bo nie miał dostać smaczka. Dobra, już sobie nie. Zjedz sobie. No spokojnie ty. Dobra. O jedno. Przeskoczysz to? 20-30 centymetrów? No. Chodź. Chodź, tylko zjedz sobie. Zjedz sobie. Mieli. Przeskakujemy drugie, chodź. Chodź. Przeskoczył w prawo. Za to smaczek. Zjedz sobie. Brawo, chodź. Chodź. Majki, chodź. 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 Przeskoczymy jeszcze raz. Chodź. Chodź. Oj, zwalił. A masz, i tak pięknie sobie radzisz. Pięknie sobie radzi. Nie? Pięknie przeskakujesz, Maciuś, wiesz? Napiszcie, no dajcie teraz łapeczkę w górę, subskrypcję. Czy podoba wam się, jak Maciuś skacze? No, bo ładnie skacze. Zjedz sobie to i przeskakuj. Zjedz sobie to. Dobra. Chodź, Maciuś, mamy smaczka. Chodź. Brawo, przeskoczyłeś. Pięknie. Mam tu jeszcze parę smaczków na takie dwa skoki. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak Maciuś skacze 30 cm, to zasubskrybujcie, macie 3 sekundy. 1, 2, 3. Zasubskrybowaliście, to teraz możecie zobaczyć, jak Maciuś skoczył. Chodź. No skacz. No nie, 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 tędy, tędy, tędy. Oj, zwalił. Oj, oj, to nic. Mam jeszcze jednego smaczka, spróbuję jeszcze raz. No to spróbujemy. Musimy tylko podnieść. Maciuś, odsuń się. Dobra. <laughs> Ale się położył. Chodź. Chcesz jeszcze jednego ostatniego? Chodź. Chodź, Maciuś. Tutaj. Chodź. Chodź bliżej. No. Tylko nie sobie. Chodź. Dawaj. O, przeskoczył. Brawo. Chodź. Brawo dla niego. Bardzo brawa. Bardzo. To ja się z wami żegnam. Spodobał wam się film, dajcie łapeczkę w górę, komentarz i dajcie też subskrypcję koniecznie. To pa widzowie Wicki, pa!